Największym skarbem, jaki w życiu mam, jest mój Jezus, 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 mój Pan. Największym skarbem, jaki w życiu mam, jest mój Jezus, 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 mój Pan. Największym skarbem, jaki w życiu mam, jest mój Jezus, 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 mój Pan. Największym skarbem, jaki w życiu mam, jest mój Jezus, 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 mój Pan. Święta krew Jezusa, święta krew Jezusa, święta krew Jezusa, ona zmywa wszelki grzech. Największym skarbem, jaki w życiu mam, jest mój Jezus, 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 mój Pan. Największym skarbem, jaki w życiu mam, jest mój Jezus, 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 mój Pan. Największym skarbem, jaki w życiu mam, jest mój Jezus, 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 mój Pan. Największym skarbem, jaki w życiu mam, jest mój Jezus, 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 mój Pan.
Panie Jezu Chryste, obecny pośród nas pod postacią chleba. Witamy Cię, Jezu. Witamy Cię i gościmy Cię, Panie Jezu, tutaj na ołtarzu naszym, ale też na ołtarzu naszych serc. Powiemy, Panie, że Ty też obecny jesteś w osobie Ducha Świętego w naszym sercu. Jezu, bądź uwielbiony, bądź Jezu wywyższony. Tobie, Panie Jezu, oddajemy należną chwałę, należną cześć. I dziękujemy, Panie Jezu, że Ty się nie gorszysz nami, naszym lękiem, naszą słabością, naszą niewiernością. Panie, bądź uwielbiony i wywyższony.
Wielkie i groźne jest imię Twoje, ziemia drży. Kiedy zasiadasz na swoim tronie. Jakże potężny, jak sprawiedliwy jesteś Ty. Król Wszechświata, bądź wywyższony. Jesteś święty, święty, święty. Klękamy u Twych stóp. Jesteś święty, Święty, święty nasz Bóg. Wielkie i groźne jest imię Twoje, ziemia drży, kiedy zasiadasz na swoim tronie. Jakże potężny, jak sprawiedliwy jesteś Ty. Królu Wszechświata, bądź wywyższony. Jesteś święty, święty, święty. Klękamy u Twych stóp. Jesteś święty, święty, święty nasz Bóg. Jesteś królem, wielkim królem, klęka niebo, ziemia drży. Oddajemy pokłon Tobie, święty, święty, święty. Jesteś święty, święty, święty. Klękamy u Twych stóp. Jesteś święty, święty, święty nasz Bóg.
Tak, Panie Jezu, my dzisiaj wyznajemy, że Ty jesteś Panem, Bogiem i Królem nie tylko naszego życia, ale całego wszechświata. Jezu, bądź uwielbiony, bądź Jezu wywyższony. Panie Jezu, Ty możesz wszystko. Tobie została oddana wszelka władza na niebie i na ziemi.
Panie Jezu, chcemy dzisiaj Tobie oddać władzę nad naszym życiem, nad naszymi myślami, nad naszymi rodzinami, nad naszymi pragnieniami, marzeniami, tym wszystkim, co mamy w sercu, Panie Jezu, nad lękami, strachami, nad tym wszystkim, czego się, Panie Jezu, boimy w przyszłości, w teraźniejszości. Panie, zakróluj w naszych sercach. Panie, wybaw nas od tego wszystkiego, zbaw nas. Poślij swojego Ducha do nas, aby nas oczyszczał, uwalniał, uzdrawiał. Jezu, bo Ty jesteś naszym Królem. Tobie, Jezu, chwała na wieki.
To jest miejsce Twojej chwały, to jest miejsce łaski Twej. Czuję Twą potężną moc, która z nami tutaj jest. Na, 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 na. Na, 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 na. Słyszę głos wielu aniołów, które niosą chwałę Twą, jak potęga wielu wód, tak rozbrzmiewa dziś ich śpiew. Święty, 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 święty. To jest miejsce Twojej chwały, to jest miejsce łaski Twej. Czuję Twą potężną moc, która z nami tutaj jest. Na, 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 na.
Słyszę głos wielu aniołów, które niosą chwałę Twą, jak potęga wielu wód, tak rozbrzmiewa dziś ich śpiew.
Jezu, jesteś święty, święty Pan, święty Bóg, święty Król, po trzykroć święty. Uwielbiamy Cię, Jezu, wywyższamy, dziękujemy za wszelkie dobro, które z Twojej ręki w naszym życiu pochodzi. Bądź, Jezu, uwielbiony w naszym życiu. Chwała Tobie, Panie, na wieki.
Jeden Pan, jeden Bóg, jedna wiara, jeden święty Duch. Jemu chcę oddać cześć, zanim pójdę. Jeden Pan, jeden Bóg, jedna wiara, jeden święty Duch. Jemu chcę oddać cześć, zanim pójdę. Już nie boję się, On prowadzi mnie. Jemu ufać chcę, zanim pójdę. Już nie boję się, On prowadzi mnie. Jemu ufać chcę, zanim pójdę. Jeden Pan, jeden Bóg, jedna wiara, jeden Duch. Jemu chcę oddać cześć, zanim pójdę. Jeden Pan, jeden Bóg, jedna wiara, jeden święty Duch. Jemu chcę oddać cześć, zanim pójdę.
Z Księgi Psalmów. Wszystkie narody klaskajcie w dłonie, wykrzykujcie Bogu radosnym głosem, bo Pan Najwyższy straszliwy jest wielkim królem nad całą ziemią. On nam poddaje narody i ludy rzuca pod nasze stopy. Wybiera dla nas dziedzictwo, chlubę Jakuba, którego miłuje. Wstąpił Bóg wśród radosnych okrzyków, Pan przy dźwięku trąby. Śpiewajcie naszemu Bogu, śpiewajcie. Śpiewajcie Królowi naszemu, śpiewajcie. Gdyż Bóg jest Królem całej ziemi. Hymn zaśpiewajcie. Bóg króluje nad narodami, Bóg zasiada na swym świętym tronie. Połączyli się władcy narodów z ludem Boga Abrahama, bo możni świata należą do Boga. On zaś jest najwyższy.
Oto Mesjasz, oto nasz Bóg, oto Jezus przychodzi tu. Oto Mesjasz, oto nasz Bóg, oto Jezus przychodzi tu. Oto Mesjasz, oto nasz Bóg, oto Jezus przychodzi tu. Oto Mesjasz, oto nasz Bóg, oto Jezus przychodzi tu. Oto Mesjasz, oto nasz Bóg, oto Jezus przychodzi tu. Oto Mesjasz, oto nasz Bóg, oto Jezus przychodzi tu. Oto Mesjasz, oto nasz Bóg, oto Jezus przychodzi tu.
Panie Jezu, uwielbiamy Cię, wywyższamy. Jesteś Bogiem, Panem, Królem i Zbawicielem i prosimy Cię, Panie, poślij do nas Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty. Zapraszamy Cię, Duchu Święty, do naszego życia. Rozgość się w naszych sercach. Przyjdź, Duchu Święty, i uporządkuj nasze myśli. Zabierz wszelki lęk, uzdrawiaj wszelkie poranienia naszego serca spowodowane przez grzechy, spowodowane przez niewierności, spowodowane przez to, że nas ktoś zranił, skrzywdził, coś złego powiedział o nas. Duchu Święty, uzdrawiaj to wszystko w nas i daj nam poczucie bycia kochanym przez Jezusa, bycia dzieckiem Bożym. Daj nam poczucie królowania wraz z Nim. Przyjdź, Duchu Święty, i odnawiaj sakramenty, które przyjęliśmy. Sakrament Chrztu Świętego, sakramenty małżeństwa, potężny sakrament bierzmowania. Przyjdź, Duchu Święty, i odnawiaj to teraz w nas, abyśmy odważnie głosili prawdę, którą jest Jezus, którą jest Ewangelia, którą są przykazania. Przyjdź, Duchu Święty, jak ogień, uwalniający, uzdrawiający, uzdalniający. Zapraszamy Cię, Duchu Święty.
Sancte Spiritus, Veni, Sancte Spiritus, Veni, Sancte Spiritus, Veni, Sancte Spiritus.
Święty do nas przyjdź, Duchu Święty do nas przyjdź, Duchu Święty do nas przyjdź, Duchu Święty do nas przyjdź. Święty do nas przyjdź, Duchu Święty do nas przyjdź, Duchu Święty do nas przyjdź, Duchu Święty do nas przyjdź.
Panie Jezu Chryste, prosimy, abyś wyciągnął swoją prawicę nad nami. Wyciągnij, Panie Jezu, swoją dłoń nad każdym z nas i pouwalniaj tych, którzy potrzebują uwolnienia. W imieniu Jezusa Chrystusa bądź teraz w pełni uwolnieni od wszelkich złych duchów. Przyjdź, Duchu wolności. Przyjdź, Duchu Święty. Zrób miejsce dla siebie w naszych sercach, w naszych myślach, w naszym ciele. Panie, uwalniaj nas od wszelkich wpływów złych duchów, bo do królowania z Jezusem jesteśmy powołani. Przyjdź, Duchu Święty.
Chwalić chcę mego Pana, uwielbiać Go będę. Jemu me serce śpiewa nową pieśń. Głosić chcę chwałę Boga Najwyższego. On wlewa pokój w serce me. Chwalić chcę mego Pana, uwielbiać Go będę. Jemu me serce śpiewa nową pieśń. Głosić chcę chwałę Boga Najwyższego.
On wlewa pokój w serce me. Jemu chwała, chwała Bogu Ojcu, Chrystusowi chwała, cześć. W Duchu Świętym cześć i uwielbienie, Bogu w Trójcy chwała, cześć. Chwalić chcę mego Pana, uwielbiać Go będę, Jemu me serce śpiewa nową pieśń. Głosić chcę chwałę Boga Najwyższego, On wlewa pokój w serce me. Chwalić chcę mego Pana, uwielbiać Go będę, Jemu me serce śpiewa nową pieśń. Głosić chcę chwałę Boga Najwyższego, On wlewa pokój w serce me. Jemu chwała, chwała Bogu Ojcu, Chrystusowi chwała, cześć. W Duchu Świętym cześć i uwielbienie, Bogu Trójcy chwała, cześć. Chwalić chcę mego Pana, uwielbiać Go będę, Jemu me serce śpiewa nową pieśń. Głosić chcę chwałę Boga Najwyższego, On wlewa pokój w serce me. Chwalić chcę mego Pana, uwielbiać Go będę, Jemu me serce śpiewa nową pieśń. Głosić chcę chwałę Boga Najwyższego, On wlewa pokój w serce me.
Jezu, Ty jesteś Bogiem pełnym miłości, pokoju, radości. Prosimy Cię, błogosław nam obficie. Módlmy się. Boże, Ty nam dałeś prawdziwy chleb z nieba. Spraw, abyśmy mocą duchowego pokarmu zawsze żyli w Tobie i w dniu ostatecznym chwalebnie zmartwychwstali. Przez Chrystusa, Pana naszego.
O Panie mój, wiesz, że Cię kocham, Ty wszystko wiesz, miłuję Cię. O Panie mój, wiesz, że Cię kocham, Ty wszystko wiesz, miłuję Cię. O Panie mój, wiesz, że Cię kocham, Ty wszystko wiesz, miłuję Cię. O Panie mój, wiesz, że Cię kocham, Ty wszystko wiesz, miłuję Cię. O Panie mój, wiesz, że Cię kocham, Ty wszystko wiesz, miłuję Cię. O Panie mój, wiesz, że Cię kocham, Ty wszystko wiesz, miłuję Cię. O Panie mój, wiesz, że Cię kocham, Ty wszystko wiesz, miłuję Cię. O Panie mój, wiesz, że Cię kocham, Ty wszystko wiesz, miłuję Cię.